Siema, siema, ja jestem Dushi DushiiMa, to jest Wiedźmin jeden. I co, lecimy dalej z tą historią naszego Geralta. Eee, dobra. Jaskółcze ziele muszę pozbierać. Eee, zapytać mieszkańców bagien, Kalksteina. Okej, czyli to nie tutaj. Skoro tu jestem... Nie wiem, czy coś ciekawego coś znajdę. No cóż, pierwszy pomysł to pójście do wioski. Mm, trochę pofarmić itemów z mobów. I chyba co, no pójść Kalksteinowi te dwie książeczki znaleźć. O, szczątki w sumie to mogę pozbierać. Może tam coś to warte jest. O, jest nowy składnik. Tutaj to pusto chyba. Tu nic nie ma. Bo dziwnie to wygląda. Okej. Przepołowione. Choć zwłoki są mocno nadgryzione przez potwory, wyraźnie widać, że śmiertelne rany zadano mieczem lub bardzo ostrym mieczem? Bardzo ostrym mieczem, aha. Czyli jak bardzo ostrym, to raczej nie zwykły miecz, tylko jak już to wiedźmińskie pewnie ostrze. Czyli pewnie tego Berengara, co tu się kręcił.
Te rozmiękłe dziury w ziemi to chyba doły z gliną.
No jo, tak. Bardzo słuszna interpretacja Geralta. Tu są jakieś dwa... A, bo byłem tu, teraz jestem tu, dobra.
To zbiorowisko chałup wygląda mi na wioskę ceglarzy. Sefira połączyła się z obeliskiem. Widać, stare zaklęcia wciąż działają.
Ciekawe.
Gdzie jest mój kot?
O, jakaś waska. Waski znaczy się. I tu jest.
Ha! Podróżny z daleka, siwy, a nie stary. Niepokonany, lecz naznaczony bliznami. Utracił, a teraz poszukuje.
Jak mam się do ciebie zwracać, dobra kobieto?
Jestem Waska, starsza wioski.
Geralt, Wiedźmin, miło mi. Czym się zajmują mieszkańcy osady?
My, ludzie prości, jedyne co potrafimy, to wydobywać glinę i wypalać cegły.
Jesteście ceglarzami? Nie widzę, żeby ktoś pracował.
Złe czasy dla nas nastały, ale powiedz, nieznajomy, czym zajmują się wiedźmini?
Rozwiązujemy problemy.
Chcesz o coś zapytać, białowłosy?
Był tu wcześniej inny wiedźmin, Berengar?
No to po kolei.
O, był. O różne rzeczy pytał, o te nuty, a, a, alchemię i koło wieży maga się kręcił. Pewnie go ten alchemik Kalkstein tu wysłał. Potem znaleźliśmy jego sprzęty w dole z gliną, całe zakrwawione. Nic więcej nie wiemy.
Dziękuję, Waska.
Białowłosy. Tam były ślady walki i to nie z potworami. To ludzie go dopadli. Źli ludzie z suchych krain, ogniste jaszczurki. Nie daj się dopaść, bo będę cię potrzebować żywego.
Dlaczego ludzie nie pracują? Macie jakieś kłopoty z potworami?
Utrafiliście w samo sedno. W dołach, w których wydobywamy glinę, zalęgły się stworzenia mordujące robotników.
Jak wyglądają te potwory?
Jakby utonęli, a potem z martwych wstali.
To prawdopodobnie utopce. Mogę zająć się tym problemem.
Jesteśmy biednymi ludźmi, białowłosy. Nie mogę zapłacić więcej niż pięćdziesiąt orenów.
Wystarczy.
Dobra, to wystarczy.
Gdzie mam iść?
Idź w kierunku przystani. Na rozwidleniu wybierz drugą drogę. Tam znajdziesz doły z gliną i naszych prześladowców.
Chcesz o coś zapytać, białowłosy?
Pozbyłem się utopców.
Okazałeś nam miłosierdzie, a ja cię oszukałam.
O kurde.
Nie mamy pieniędzy. Nie możesz pozostać bez zapłaty. Weź ten amulet. To kezat, symbol miłosierdzia.
No, może być.
Może być.
Bądź błogosławiony. Teraz możemy przygotować się na przyjście panów.
Kim są panowie?
Wodni panowie są potężni. Oddajemy im cześć. W zamian otrzymujemy łaskę tych, którzy pochodzą z przedwiecznej głębiny.
Ciekawe. Jedyne, co przychodzi mi do głowy, to ryboludzie. Wodianoi.
Jak śmiesz używać języka bluźnierców w stosunku do wodnych panów? To określenie jest obraźliwe.
Lol.
Wodni panowie są blisko.
Pogadajmy o zleceniach.
Musisz nam pomóc. Zaginęło jedno z dzieci. Chłopak plątał się wszystkim pod nogami. Za tobą też łaził, ale zawsze wracał.
Może pożarły go wodne stwory?
Nie bluźnij! Na pewno porwali go druidzi. Oni zamieniają dzieci w driady.
No dobrze, rozejrzę się za malcem.
Tradycja mówi, wody wystąpią z brzegów, jak król wstępujący na tron. Bądźcie gotowi, czas jest bliski.
Nie pogadam z nim? Co? No.
Wodni panowie są blisko.
Chciałbym dowiedzieć się czegoś na temat wieży na bagnach.
Jesteś jak miecz, który rozcina woal tajemnicy. Ten, którego zwą dziadkiem, nasyci twą ciekawość. Moje usta muszą milczeć, dopóki czas nie nadejdzie.
Życie na bagnach musi być dość nużące.
A nie narzekamy. Za dnia pracujemy, a wieczorem opowiadamy historie i gramy w kości.
Ja też lubię kości. Może kiedyś zagramy.
Wodni panowie są blisko.
Bywaj.
Okej, no to...
Tradycja mówi, wody wystąpią z
No to idźmy dalej. Co my tutaj będziemy mieli?
Czy może... No może teraz do druida się przejdę. Może wywalone w przeciwników, bo to bez sensu się klepać z nimi co pięć minut. W szczególności, że oni nic ciekawego tu nie dadzą. Ten tak chodzi w ogóle. Śmieszne. No, masakra, jak ja miałbym z nimi wszystkimi walczyć. To jest obelisk jakiś. Co tu się stało? A, bo ten jeszcze idzie. Uuu. Troszkę ziomek miał siana.
Dziwne miejsce. Te olbrzymy wyglądają, jakby zastygły nagle w trakcie wykonywania jakiejś pracy. To musiało stać się dawno temu.
Dziwne. Dobra. Ale skoro chciałem pójść do druidów, to tutaj. Chyba. I...
Wielkie drzewo, dziwne symbole, oswojone bestie, a nawet driada.
Starszy.
Widać, zawitałem do gaju druidów.
Gwynbleidd.
A tak sobie wiwerny chodzą. Dobra, od kogo by tu zacząć? Może do jakiegoś starszego druida?
Słucham cię, wędrowcze.
Czy to nie wiwerny?
Wiwerny w rzeczy samej.
To niesamowite. Mogę spytać, jak udało się je ujarzmić?
Oswoić, Wiedźminie, oswoić. Ciężką pracą oczywiście. Z każdym zwierzęciem można się dogadać. Gwarantuję ci, że nie są naćpane i nie mają podciętych skrzydeł. Zresztą sam zobacz.
Nie było wypadków?
Poza jednym idiotą, który próbował umyć wiwernie zęby, nie mieliśmy żadnych problemów.
Pojmuję.
Chcesz spytać o coś jeszcze?
Hmm.
Hmm. Niezłe ceny ma. Chyba nic tu nie potrzebuję od ciebie, no ty to kurde jesteś. Drogi potrzebuję.
Gwynblade.
Gwynblade? Co to znaczy?
Biały wilk.
Znasz mnie?
Nigdy cię nie spotkałam, ale słyszałam o tobie.
Zapewne wiesz o mnie więcej niż ja sam. Straciłem pamięć i nie znam swojej przeszłości.
Może to lepiej? Są osoby i wydarzenia, o których lepiej nie pamiętać. Niemniej jednak współczuję ci.
Możesz mi jakoś pomóc?
Ja? Skądże? Nie znam się na leczeniu. Może moje siostry z Brokilonu mogłyby ci pomóc, ale Brokilon leży daleko stąd.
Opowiedz mi o Brokilonie.
Brokilon to niedostępna dla człowieka puszcza. Ojczyzna Driad. Królowie ościennych krain pragną zagarnąć las dla siebie. Dlatego na granicach wciąż trwają walki między ludźmi i driadami.
Kto wygrywa w tej wojnie?
Nasze łuczniczki są niezrównane, ale pomyśl chwilę, Wiedźminie, i sam sobie odpowiedz na swoje pytanie. Myślisz, że długo możemy się opierać brutalnej i bezmyślnej sile, która uczyniła z ludzi władców świata?
Więc zgadzasz się z elfami, może nie poległeś, to trzeba...
Więc zgadzasz się z elfami i krasnoludami, które walczą o swoją niepodległość?
Z tymi dużymi dzieciakami? Oni już dawno zgubili sens walki. Pozostała im tylko żądza krwi i odwetu oraz pogarda dla ludzi. Nie widzą, że przez to sami stają się jak ludzie. My tylko bronimy domu, Gwynblade. Nie próbujemy zepchnąć ludzi do morza.
Opowiedz mi o driadach.
Naszym domem jest Brokilon, naszą panią Eithne. Żyjemy w zgodzie z lasem. Nikt nie potrafi poruszać się w gęstwinie lepiej niż my. Nikt też nie zna tak wielu leśnych sekretów.
Jesteście szczęśliwe?
Pod tym względem nie różnimy się od ludzi. Mamy swoje radości i smutki, chociaż nadchodzi nasz zmierzch. Wojna z ludźmi trwa, jest nas coraz mniej, a granice Brokilonu się ku...
Kurczę, no okej.
Co tutaj robisz?
To tajemnica. Mogę tylko zdradzić, że przy okazji z przyjemnością odwiedzam ten gaj pełen pięknych i starych drzew.
Bywaj.
No dobra, to sobie pogadaliśmy.
Ten omszały obelisk wydaje się starszy niż bagna. Szkoda, że nie rozumiem run, którymi jest ozdobiony.
Mm, dobra. Czy coś tu ciekawego jeszcze jest?
A może skorzystam? Magiczne pułapki. Okej. Tam już są agresywne wilki. Tu jest jeszcze jakiś elf, to może z elfem pogadam.
Witaj w gaju druidów, wędrowcze.
Witaj.
Spokój i harmonia tego miejsca pozwalają mi oczyścić umysł. Przychodzę tutaj zawsze, gdy muszę zebrać myśli. Tu nawet Wiedźmin jest mile widziany.
Jeszcze słowo o akceptacji mojej odmienności i odnalezieniu domu, którego nigdy nie miałem, a popłaczę się rzewnymi łzami.
Nie bądź cyniczny, człowieku. Ujawniasz tylko swoje kompleksy.
Zawsze chciałem spotkać elfiego psychoanalityka.
Spędziłem wśród was dziesiątki lat i znam ludzi na wylot. Jesteście równie skomplikowani jak konstrukcja cepa.
Dziesiątki lat. Jeśli tak długo obcowałeś z ludźmi, upodobniłeś się do nich bardziej, niż byś chciał.
I kto to mówi? Specjalista od potworów.
Widzę, że trudno cię przegadać. Jestem Geralt.
Jestem Jejwin.
Porozmawiajmy chwilę.
Tak?
Rozglądam się za wiedźmińskimi zleceniami.
Miałbym do ciebie prośbę. Chodzi o list, który musi dotrzeć do Wyzimy. Niestety nie jestem tam mile widziany. Jako wiedźmin powinieneś poradzić sobie z potworami po drodze i uniknąć problemów ze strażą.
Komu trzeba przekazać list?
Gdybyś zechciał go dostarczyć do krasnoluda Vivaldiego i odebrać odpowiedź, byłbym zobowiązany.
I tak wybieram się do Wyzimy. Zrobię to dla ciebie.
Dziękuję.
Czekaj, czekaj, jeszcze, jeszcze chcę pogadać.
Tak?
Opowiedz mi o elfach.
Hmm. Módlmy się śród drzew, za zdeptany wrzos, za przelaną krew, za zburzony los.
Zgrabnie i celnie. Bywaj.
Nieźle. To co, teraz pora chyba iść do dziadka. Tędy szedł. A, dobra, tędy szedł. To idziemy tędy. Dobra, to może tutaj zakończymy, już się będziemy widzieli przy dziadku, także dzięki za oglądanie i do następnego. Siemano.